No, witam, z tej strony Tiger. Poruszymy dzisiaj kwestię, bo ja tego kurwa nie kapuję przeproszeniem, bo wy twierdzicie, że, hmm, że brzemy o paczki, prezenty, coś takiego. Coś wam powiem na ten temat i was to na pewno zdziwi. Ci, co nie wiedzą, to nie wiedzą. Ci, co wiedzą, to powinni wiedzieć, że każdy youtuber dostaje od fanów prezenty. Już nie raz, nie dwa się spotkałem. Ogólnie w tamtym roku byłem na, na zlocie youtuberów ogólnie w Katowicach, bo to było w Katowicach. I też youtuberzy znani y, dostali prezenty, paczki od fanów. To nie jest to dziwne. To jest reakcja normalna. Też dużo poznałem youtuberów, którzy faktycznie siedzą już o wiele więcej niż ja, bo ja to tylko razie pięć lat. Na razie, ale z czasem może będzie więcej. Dlatego to nie jest chore ani nic. To jest normalna reakcja. To jest jakby podziękowanie od fanów za to, że ten ktoś nagrywa. To jest standardowe. Ja widziałem się, widziałem coś takiego, też dostałem yy, jako prezent od fanów taką fajną koszulkę, mam to w domu, muszę ogólnie zrobić zdjęcie tej koszulki. Ja też dostałem i nikt nie, nie gadał, że to jest, że my żebrzemy. Po prostu muszę was troszkę rozkręcić, bo tak to przed świętami było tych paczek sporo, a po świętach tak malutko, jakbyście, nie wiem, mieli to u nas w dupie te fanowie. To dla was robimy ogólnie filmiki. Nie dla siebie, tylko dla was. Tylko powinniście mieć jakiś szacunek chociaż do nas, że robimy filmiki. Komuś się nie podoba, to nie ogląda. Komuś się podoba, niech lajkuje naszą stronę, promuje nasz kanał i inne rzeczy. Krótko na temat, nie ma co się tutaj oszukiwać i mówię, a bo że brzeże. No wiem, bo już nie raz i nie dwa widziałem na komentarze, ale ja na to nie zwracam uwagi ogólnie. Nie zwracam, bo mam to, przepraszam, gdzieś. Robię, bo robię. Krótko na temat. Pomyślcie sobie, Bo to nie jest zły pomysł. Kiedyś chcieliście w roku dwa tysiące czternastym, chcieliście, żebyście do nas wysłali paczki, bo było jakby na stronie pisane na fejsie, jakby nie pisaliście, że chcieliście do nas wysłać paczkę. No ale w roku dwa tysiące czternastym roku akurat nie myśleliśmy o tym, a zrobiliśmy w tym roku, żebyście podziękowali za robienie naszych, bo ja mam inne sprawy niż robienie dla was za każdym razem filmiki, tematy i inne rzeczy. A staram się rozdzielić czas na to, żeby robić filmiki i na to, na rodzinę, dom i inne rzeczy. Dzielę się z czasem. Powinniście doszanować to, że faktycznie to dla was robimy, nie dla siebie. A kto nas nie lubi, to nie musi oglądać. Nie musi w ogóle oglądać, może wyjść sobie z kanału i sobie wejść na inny kanał. Tylko niektórzy ludzie nie potrafią. Ich broszka, nie moja. Tak mówię, przemyślcie to, co mówię, powiedziałem w ogóle i zastanówcie się, co nieraz piszecie, jakie bzdury na ten temat. Pozdrawiam i elo.